Myjesz włosy codziennie, myjesz włosy rano, a wieczorem są już tłuste, uważasz, że masz przetłuszczającą się skórę głowy, ciągły przyklap, nie wiesz już, co masz zrobić z tymi włosami, bo ciągle są tłuste, ciągle się przetłuszczają. Jeśli tak jest, to ten film jest dla Ciebie. Cześć, ja jestem wlosingola i witam Was na moim kanale. Dziś porozmawiamy sobie o przetłuszczającej się skórze głowy. Powiem Wam, co możecie zrobić, jak możecie zacząć, jeśli dopiero zaczynacie albo chcecie właśnie zacząć dbać o włosy, chcecie spróbować podziałać trochę w tym całym świecie włosomaniaczek, bo przetłuszcza Wam się skóra głowy, ale nie wiecie, od czego w zasadzie zacząć. Słyszeliście może coś o jakimś peelingu, mocnym szamponie, łagodnym szamponie, ale nie wiecie, od czego tutaj zacząć. Czy łagodny szampon, czy mocny, skoro Wam się przetłuszcza skóra głowy, to może jednak mocny, a może średni. Tyle jest tych nazw, tyle jest tych rzeczy, a Wy nie wiecie, co zrobić. To właśnie dobrze trafiliście, bo ja Wam dzisiaj w tym filmie wszystko na spokojnie wytłumaczę od początku do końca. Przeprowadzę Was przez ten film, abyście wiedzieli, co zrobić na samym początku, jeśli macie przetłuszczającą się skórę głowy. Także zaczynamy. Choćbym naprawdę nie wiem, jak bardzo chciała polecić Wam jeden szampon i jeden peeling, który uratuje Waszą głowę i nagle z jednego dnia stworzy Wam 3 dni wolnego od mycia, to tak to nie będzie wyglądało, ponieważ nie da się tak. Trzeba zacząć od nawyków. Niestety muszę Wam tutaj przedstawić nawyki, które są naprawdę ważne, bo bardzo możliwe, że produkty macie całkiem ok, ale po prostu źle wykonujecie mycie, źle wykonujecie później suszenie, czy w ogóle obchodzenie się ze swoimi włosami. Dlatego naprawdę bez przedłużania przejdziemy sobie przez te wszystkie nawyki. Spróbuję to jak najbardziej skrócić, tak szybciutko omówić, aby było wszystko jasne, więc przejdźmy do pierwszego nawyku. Zacznijmy może od tego, że jeśli myjesz głowę codziennie wieczorem lub co drugi dzień, to Twoja głowa nie jest wcale przetłuszczająca się. Mycie codziennie włosów jest jak najbardziej ok, natomiast jeśli myślisz, że Twoja skóra głowy ma większy potencjał, że można tutaj coś podziałać, bo wieczorem te włosy nie są jeszcze tłuste, ale już na kolejny dzień są tłuste i myślisz, że można to przedłużyć, to jak najbardziej oglądaj dalej, bo sprzedam Ci tutaj wskazówki, sprzedam Ci tutaj również produkty, które mogą Ci się przydać. Ale jeśli myjesz głowę codziennie rano i wieczorem Twoje włosy są już tłuste, to bardzo możliwe, że któryś z produktów, który używasz, jest nieodpowiedni, bądź metoda, w jaki sposób myjesz włosy, w jaki sposób się z nimi obchodzisz, jest nieodpowiednia. Jeśli myjesz włosy co drugi dzień, to tak naprawdę nie wiem, co tu robisz, bo to jest jak najbardziej, jak najbardziej ok. Ja również myję włosy co drugi dzień.
Czasem zdarzy mi się przeciągnąć te włosy na trzeci dzień, jeśli użyję mocniejszych produktów, jeśli użyję produktów typowo do przetłuszczającej się skóry głowy, to jestem w stanie przetrzymać je jeszcze jeden dzień, ale pamiętaj, aby nie przetrzymywać włosów na siłę, bo mam nadzieję, że to już jest dla wszystkich jasne, że przetrzymywanie włosów nie sprawi, że będą przedłużać się wolniej. Wręcz podziała to na odwrót, bo na skórze głowy wytworzą się różnego rodzaju bakterie, ten brud będzie się jeszcze bardziej nawarstwiał, jeszcze bardziej się bronił i ta skóra głowy w efekcie będzie się jeszcze bardziej przetłuszczać, więc punkt pierwszy, nie przetrzymujemy skóry głowy. Myjemy ją wtedy, kiedy ona tego wymaga. Ale często wiem to z doświadczenia od moich koleżanek, że myją głowę codziennie tylko dlatego, bo tak się przyzwyczaiły i mają wrażenie, że na drugi dzień ta głowa już jest nieświeża, a tak naprawdę jest świeża, więc naprawdę obserwujmy tę skórę głowy i myjmy ją wtedy, kiedy ona tego wymaga. Nie myjmy jej na siłę, ale też nie przetrzymujmy. Przejdźmy do nawyków. Punkt pierwszy to mycie na co dzień łagodnym bądź średnim szamponem i raz na jakiś czas oczyszczanie mocniejszym szamponem i wykonywanie regularnie peelingów. Jeśli dopiero zaczynasz i nie wiesz, o co chodzi z tymi łagodnymi szamponami, mocnymi i peelingami, to spokojnie, na sam koniec do tego dojdę. Teraz tylko chcę przejść przez te wszystkie nawyki, bo może już siedzisz w tej świadomej pielęgnacji i chcesz wiedzieć, czy na pewno wszystko dobrze robisz, dlatego przejdę sobie przez te wszystkie nawyki, a po tych nawykach przejdę do takich początków, początków, co zrobić, jak zacząć, gdy dopiero pierwszy raz jesteś na moim kanale, dopiero trafiłaś na ten film, trafiłeś, dlatego że właśnie przetłuszcza Ci się skóra głowy i nie wiesz, od czego zacząć. Punkt drugi to jest masaż skóry głowy podczas mycia. Mam nadzieję, że nie myjecie włosów w ten oto sposób, tylko wchodzicie palcami pod włosy i myjecie skórę głowy. To jest naprawdę ultra ważne, bo myjąc włosy w taki sposób nie docieracie w ogóle do tej skóry głowy, ona się w ogóle w żaden sposób nie myje. Ważne jest też dwukrotne mycie oraz rozpienianie szamponu. Dlaczego rozpienianie szamponu jest tak ważne? Po pierwsze, zużywacie po prostu mniej produktu, ale po drugie, i to najważniejsze przy tej przetłuszczającej się skórze głowy, bardzo możliwe, że Wasza skóra głowy się broni i dlatego się mocniej przetłuszcza, wydziela to sebum. A gdy rozpienicie szampon, po pierwsze będzie Wam go łatwiej wypłukać, przez co jest mniejsze prawdopodobieństwo, że jakiś detergent tam zostanie i skóra będzie się bronić, a po drugie będzie ten szampon łagodniejszy, przez co skóra głowy również będzie się mniej bronić, bo będzie miała łagodniejsze działanie niż tak wylany prosto z butelki na głowę. Mam nadzieję, że również trzymacie turban na głowie maksymalnie 3 minuty, ponieważ trzymanie turbanu z ręcznika na głowie powyżej tych 5-10 minut już masakra.
Tworzy nam saunę tutaj na głowie. Tworzy saunę, znowu ta skóra zacznie się bronić, znowu zacznie się przetłuszczać. A jeszcze jak spłukaliście włosy gorącą wodą, to sobie wyobraźcie, gorąca skóra głowy, zawijacie to wszystko w turban i to wszystko się tam wręcz aż parzy. Ja polecam suszenie włosów suszarką. U mnie sprawdza się to o wiele, wiele lepiej, jeśli chodzi o przedłużenie świeżości włosów. I tutaj taki mój tip, ja zawsze zanim zacznę suszyć tak normalnie ciepłym nawiewem, to samą skórę głowy podsuszam sobie takim chłodniejszym nawiewem przez minutkę, dwie i dopiero przechodzę do ciepłego mycia. Myślę, że to może mieć wpływ jakiś tam, ale już tak się też przyzwyczaiłam. Dziewczyny, które wypróbowały ten tip, mówią, że skóra głowy się mniej faktycznie przetłuszcza. Także to jest taka polecajka ode mnie, spróbujcie, może to Wam również pomoże. Mycie szczotek i akcesoriów. Wyobraź sobie, że na szczotce jest mnóstwo, mnóstwo bakterii, sebum, tu jakichś tłustych produktów, które są pozostałościami. I ta skóra głowy po prostu się przetłuszcza przez to, że przejeżdża szczotką. Szczotką, jak czeszemy, często przejeżdżamy po skórze głowy. Więc rozprowadzamy sobie te sebum, a jak ta szczotka jest już używana 2-3 miesiące albo i dłużej, już nawet nie chcę o tym myśleć, to na tej szczotce również znajduje się sebum, znajdują się olejki, które są po prostu rozprowadzane na skórę głowy, więc nic dziwnego, że ta skóra głowy czy włosy u nasady są po chwili tłuste. Poszewka. Jeśli robicie olejowanie włosów i śpicie później na tej poduszce, no to nic dziwnego, że później szybciej Wam się przetłuszczają włosy. Więc zwróćcie na to uwagę, bo to naprawdę jest ważne i może taki jeden punkt wystarczy, aby Wasze włosy były dłużej świeże. Miałam taki jeden przypadek na Instagramie, że dziewczyna miała po nocy tłuste włosy i nie wiedziała dlaczego, aż w końcu zrozumiała, zobaczyła, że po prostu krem, który nakłada wieczorem na twarz, przylepia jej się później do włosów. Także związanie włosów na noc może być tutaj bardzo pomocne, bo te włosy nie będą nam się wycierać o twarz, na której znajdują się różne produkty. No i wiadomo, jeśli jesteśmy osobami, które co chwilę przeczesują rękoma, dotykają te włosy, zaczesują je do tyłu, do tyłu, to też te włosy będą się szybciej przetłuszczać, bo ręce mamy tłuste, więc tutaj najlepiej nic nie dotykać. Jeśli macie z tym problem, to najlepiej założyć sobie jakąś tam opaskę, czy związać włosy w kitek i wtedy będą się włosy też mniej przetłuszczać. Dobrze, już przetrwaliśmy te wszystkie nawyki, więc jeśli wszystkie te nawyki wykonujesz je prawidłowo, to możemy sobie przejść teraz dalej i zaczniemy sobie właśnie od początku, czyli osoby, które nie wiedzą, co to jest łagodny szampon, mocny szampon, peeling, od czego tu zacząć. Teraz na spokojnie i przede wszystkim bez żadnej presji. Na sam początek przyda Ci się łagodny lub średniej mocy szampon oraz mocniejszy oczyszczający szampon i peeling. To są takie trzy, moim zdaniem, produkty, które warto mieć. Do tego możesz dołożyć sobie wcierkę, która również może pomóc Ci w przetłuszczaniu się włosów.
Na co dzień używamy łagodnego szamponu. Co to znaczy na co dzień? Nawet jeśli myjesz włosy co drugi dzień, to też to w takim slangu znaczy na co dzień, ponieważ chodzi o to, że przez 3-4 mycia używamy tego łagodniejszego szamponu, a dopiero na piątym bądź szóstym myciu używamy tego mocniejszego. Kiedy wykonywać peeling? Również co 5-6 myć. Jeśli uważasz, że Twoja skóra głowy jest wrażliwa, to najlepiej rozłożyć sobie mycie tym oczyszczającym szamponem na jeden dzień, później zrobić znowu mycie łagodnym i na kolejny dzień zrobić peeling. Jeśli jednak Twoja skóra głowy jest mocna, naprawdę mocna i się po prostu przetłuszcza i nic jej nie zaszkodzi, możesz jednego dnia wykonać i peeling, i mycie mocniejszym szamponem. Wtedy masz takie turbo oczyszczenie i mam nadzieję, że po jakimś czasie, gdy będziesz właśnie wykonywać tego dnia te mocniejsze oczyszczenie, to Twoja skóra głowy da Ci jeden dzień wolnego i wytrzyma troszeczkę dłużej. To, co jest ważne, jeszcze zanim wyłączysz ten film, pamiętaj, że jeśli przejdziesz na łagodny szampon, to normalne, że Twoja skóra głowy będzie się szybciej przetłuszczać, bo musi się przyzwyczaić do tych łagodniejszych detergentów. Wyobraź sobie, gdy przez całe życie była rypana tymi mocnymi, mocnymi szamponami i się ciągle broniła, nagle dostaje jakiś łagodny, to jest jakby niedomyta, tak? No to jest normalne i bardzo wiele dziewczyn właśnie mi mówi, że mam niedomytą skórę głowy. Daj jej czas, daj jej się przyzwyczaić, myj dalej codziennie tak jak myłaś, tylko tym łagodnym szamponem, a prawie że obiecuję Ci, że po jakimś czasie skóra głowy Ci za to podziękuje i będzie się mniej przetłuszczać. No i teraz wcierka. Po co wcierka? Skoro już wiemy, kiedy łagodny szampon, kiedy mocny szampon i kiedy peeling i w jaki sposób używać tych produktów, to przejdźmy sobie w takim razie do wcierki. Po co wcierka? Wcierki mają bardzo różne zastosowania, bo jest to oczywiście pierwsze porost, stymulacja cebulek, tak, do wzrostu. Mamy również nawilżenie. Mamy również właśnie przedłużenie świeżości. Mamy regulację sebum. Wymieniłam już 4, a co chwilę powstają jakieś nowe wcierki, które mają nowe zastosowania, ale te 4 właśnie są takie najbardziej nam znane, najbardziej pospolite. I ja skupię się właśnie na tych wcierkach do porostu i na tych wcierkach do przedłużenia świeżości. Dlaczego do porostu? Bo przedłużenia świeżości wiadomo, za chwilę do tego dojdę, ale do porostu. Słuchajcie, te wcierki alkoholowe, które służą właśnie osobom do zapuszczania włosów, mogą być fajną opcją dla osób z przetłuszczającą się skórą głowy, dlatego że mają ten alkohol w sobie. I taki alkohol może fajnie nam troszeczkę pozabierać to sebum, przez co skóra głowy wytrzyma trochę dłużej. Możecie sobie spróbować użyć takiej wcierki alkoholowej od razu po umyciu skóry głowy na mokrą skórę głowy, albo jeśli myjecie głowę rano, to spróbować użyć jej wieczorem i zobaczyć, jak będzie na kolejny dzień. Natomiast mówiąc o wcierkach takich przedłużających świeżość, to ja znam na razie takie typowo 3 wcierki. Jest to najnowsza nowość od Hairytale Cosmetics Murky i tutaj Wam ją przedstawiam. Jest to wcierka typowo do przedłużenia świeżości włosów. Używamy jej tylko i wyłącznie po myciu na wilgotną skórę głowy. Kolejna wcierka to jest również Wcierka od Hairtail Cosmetics, która przywraca prawidłowe pH skórze głowy po myciu. I kolejna, która jest też moim mistrzem, jest to wcierka od Back to Comfort, którą ja już również całą zużyłam. W ogóle te trzy wcierki używałam, używam, bo Murky jest nową wcierką, więc obecnie ją testuję. Za jakiś czas pewnie na Instagramie pojawi się post, także zapraszam do obserwacji mnie na Instagramie. Ale te trzy wcierki właśnie są typowo do przetłuszczającej się skóry głowy. Nie powiedziałam nic o Back to Comfort, więc może powiem o Back to Comfort. Wcierka Back to Comfort również służy właśnie do wyregulowania skóry głowy. Nie używamy jej też co każde mycie, tylko co któreś mycie i ona ma również poprawić nam tą skórę głowy, poprawić to pH, poprawić wydzielanie się sebum, zminimalizować to wydzielanie sebum. Także to są trzy moje takie typy wcierek, które ja Wam polecam. Jeśli potrzebujecie również polecenia łagodnych szamponów, mocnych szamponów i peelingów, to wpadnijcie na mojego Instagrama, bo właśnie wleciał post w temacie, o którym teraz tutaj do Was mówię. No nie jestem w stanie Wam tutaj wszystkich tych produktów, szamponów wypisać, także zapraszam Was tam serdecznie. A na dzisiaj się już z Wami żegnam. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy. Tam będę na nie odpowiadać. Jeśli potrzebujecie jakiś temat, abym go rozwinęła, to również zapraszam do komentarzy. Na wszystko Wam odpowiem i może na któryś z Waszych komentarzy zrobię właśnie film, jeśli będzie taka potrzeba. A na dzisiaj już się z Wami żegnam. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!